Dzień dobry moi drodzy, witam Was na kanale Polski Hamburger. W związku z tym, że zbliżają się wakacje, to pomyślałem, że niektórzy pewnie chętnie będą chcieli odwiedzić miasto Hamburg. Może niektórzy mieszkają w okolicy, może niektórzy przyjadą z Polski, więc postanowiłem, że zrobię dla Was taki plan, można powiedzieć, z miejsc, które ja znam, które ja polecam, osobom, które będą tutaj po raz pierwszy, ale nie tylko, osoby, które mieszkają tu, a może nie były też we wszystkich tych miejscach, chociaż podejrzewam, że wszyscy już byli, może też będą zainteresowane. Także zapraszam do oglądania. Na wstępie chcę Wam powiedzieć, że niektóre miejsca już odwiedziłem i pojawiły się one na moich filmach. No i tutaj w prawym górnym rogu ekranu będziecie mieli adnotację do tych filmów, jeżeli oglądacie to na telefonie bądź na komputerze. Także zapraszam do sprawdzenia, a my przechodzimy do treści odcinka. No i tutaj jako punkt taki początkowy postanowiłem przyjąć sobie Hauptbahnhof, czyli dworzec główny Hamburga. Z tego względu, że podejrzewam, że przyjezdne osoby właśnie tam będą rozpoczynały swoją podróż, a nawet jeśli nie, jeżeli będą to osoby miejscowe, no to wydaje mi się, że też warto właśnie ten dworzec główny postawić jako taki punkt początkowy całego dnia. Pierwszym miejscem, do którego powinniśmy się udać, zaczynając naszą przygodę zwiedzania Hamburga, jest jeziorko Mały Alster. Możemy tam dojść na piechotę z dworca głównego, ponieważ jest to niedaleko, ale dojedziemy tam również autobusem bądź metrem, komunikacją kolejową, czyli S-Bahn, U-Bahn i tak dalej. Przystanek Jungfernstieg. Małe jeziorko, ale piękne, klimatyczne miejsce. Wydaje mi się, że punkt, zresztą wszystkie te punkty, które Wam powiem i pokażę dzisiaj, to według mnie punkty obowiązkowe w tym mieście. No i właśnie ten Mały Alster jako taki początek, super miejsce, blisko do dworca głównego, znajdziemy tam również sklepy, kawiarnie, różne restauracje w okolicy, także jeżeli będziemy głodni, to śmiało możemy sobie tam poszukać jakiegoś fajnego miejsca. Jeżeli skończyliśmy zwiedzać Alster, to kolejnym punktem na naszej mapie powinien być zdecydowanie ratusz w Hamburgu, ponieważ jest to niedaleko jeziora Alster, także spokojnie dojdziemy tam na piechotę, a dla bardziej leniwych wiadomo, można dojechać tam metrem czy autobusem. Metro, przystanek Rathaus. Przepiękne miejsce, sam ratusz, plac przed nim, jak i to, co znajduje się dookoła, czyli arkady w Hamburgu, różne restauracje, także też znajdziemy coś dla siebie, jeżeli zgłodniejemy. A w okresie zimowym, jeżeli będziemy, no to w miejscu tego placu znajduje się Weihnachtsmarkt, czyli jarmark bożonarodzeniowy, który też myślę, że warto odwiedzić, spróbować lokalnych świątecznych przysmaków, czy kupić coś sobie na pamiątkę.
Kolejnym punktem, do którego powinniśmy się udać, moim zdaniem, jest Speicherstadt, czyli tak zwane miasto spichlerzy. Dojdziemy tam na spokojnie na piechotę, chociaż zajmie nam to dłuższy czas od ratusza, ale możemy tam dojechać również komunikacją miejską i takim przystankiem, na którym możemy sobie spokojnie wysiąść, jest U1 Mesberg, z którego będzie dość blisko, żeby już na piechotę sobie dojść tam. A czym się charakteryzuje ten Speicherstadt? No, jest to wyjątkowe miejsce w Hamburgu, ponieważ jest to największy na świecie kompleks magazynów zbudowany na drewnianych palach, a od 2015 roku figuruje on na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Oczywiście w tym miejscu znajduje się sporo innych atrakcji, takich jak niemieckie Muzeum Celne, Muzeum Przypraw, Muzeum Kawy, gdzie możemy się świetnej kawy napić. No i atrakcje takie typowo rozrywkowe, jak na przykład Hamburg Dungeon czy Miniatur Wunderland, w którym byłem. I mogę z całego serca polecić to miejsce. Bilety, żeby sobie odwiedzić ten Miniatur Wunderland, zaczynają się od 15, a kończą na 20 kilku euro. Myślę, że warto. Jest to takie miejsce, w którym znajdują się miniatury różnych miejsc, takich jak wieża Eiffla na przykład, Las Vegas, no i z Hamburga miejsc, stadion Volkspark, stadion Hamburgera SV i tak dalej. Myślę, że miejsce warte odwiedzenia. Można się tam wybawić, szczególnie z młodszymi odbiorcami, jeżeli podróżujecie z dziećmi. Czwartym miejscem, do którego polecam się wybrać, jest to Elbphilharmonia. Dojedziemy tam na przykład U3 na przystanek Baumwall i tam już sobie możemy na spokojnie dojść na piechotę. No a sama Elbphilharmonia, nowoczesna sala koncertowa zbudowana na szczycie dawnego magazynu portowego, uznawana jest za jeden z symboli współczesnych Niemiec i najważniejsze dzieło architektury Hamburga XXI wieku. Sam wstęp jest płatny na punkt widokowy, już nie liczę tutaj innych wydarzeń, które się tam odbywają, ale na punkt widokowy myślę, że warto wjechać. Koszt takiej przyjemności to 3 euro. Ja polecam bilety kupić online na stronie internetowej, dzięki czemu ominiemy kolejki znajdujące się przed wejściem do Elbphilharmonii. A sam punkt widokowy, przepiękne miejsce, przepiękny widok na port, fajne miejsce, żeby zrobić sobie jakieś tam zdjęcie, no i tak jak mówię, zobaczyć to wszystko z góry. Lecimy dalej. Kolejnym miejscem, które według mnie warto odwiedzić, jest Landungsbrücken. Jest to nazwa przystanku, ale i samego miejsca. No i dojedziecie tam zarówno U3, jak i S1, S3 i autobusami również. Fenomenalne miejsce z kultowym lokalem Hard Rock Cafe w Hamburgu, ale nie tylko. Kupicie tam sobie jakąś fajną pamiątkę, zjecie coś dobrego, ale i posiedzieć, popatrzeć na rzekę Łabę. Według mnie fajna, fajna sprawa, warte odwiedzenia. A jeżeli już tam będziecie, to myślę, że warto zjechać sobie na sam dół pod rzekę Łabę do tunelu. Tunel nazywa się Elbtunnel.
Jest to jeden z najbardziej niedocenianych i fascynujących miejsc w Hamburgu. Łączy nabrzeże dzielnicy St. Pauli z południowym brzegiem rzeki Łaby, dzielnicą Steinwerder. Jest to nie tylko zabytkowa konstrukcja techniczna, ale też świetna atrakcja turystyczna. Tunel otwarty w roku 1911 był jednym z pierwszych tuneli rzecznych w Europie. Powstał z myślą o robotnikach portowych, którzy musieli codziennie przeprawiać się przez rzekę. Ma dzisiaj status zabytku techniki, ale i działa do dzisiaj. Jest również użytkowany przez ludzi, którzy przemieszczają się pod rzeką Łabą na drugą stronę Hamburga. A jak już znajdujemy się na Landungsbrücken, no to fajnym pomysłem według mnie jest skorzystać z promów, które kursują po rzece Łabie. Możemy się nimi dostać właśnie również na drugą stronę rzeki, czyli na południową część Hamburga, na przystanek Finkenwerder i tutaj polecam skorzystać z promu o numerze 62, gdzie przepłyniemy sobie na drugą stronę, możemy tam wysiąść, zobaczyć, jak port Hafen City wygląda od drugiej strony, tak jakby. No i później możemy oczywiście wrócić promem o tym samym numerze. A co najfajniejsze, że promem możemy popłynąć na bilecie miejskim, który kupimy całodniowy. Zakładam, że tak właśnie zrobicie, czyli że kupicie sobie całodniowy bilet. A w kwestii samej podróży po Hamburgu polecam Wam również aplikację HVV, gdzie po pierwsze możemy sobie zaplanować trasę, możemy zobaczyć jak, gdzie dojechać, no a po drugie możemy kupić tam bilet. No i bilety troszeczkę podrożały od mojego ostatniego podróżowania po Hamburgu, ale myślę, że na przykład jeżeli podróżujecie od 2 do 5 osób, to fajną opcją jest kupić sobie całodniowy bilet grupowy, który kosztuje 14,51 i możecie nim podróżować praktycznie przez cały dzień w każdym kierunku, zarówno komunikacją miejską, jak i tymi promami, jak i pociągami RB, czyli regionalnymi tam do pewnego punktu. Myślę, że warto skorzystać z tej opcji. No i taka moja polecajka dla Was. Według mnie zdecydowanie lepsza opcja niż Google Maps, ponieważ jest to na bieżąco aktualizowane przez służby miejskie i przez po prostu administrację całą i wiadomo, gdzie jest co zamknięte, powiedzmy, że nie kursuje na przykład ten pociąg, tamten pociąg i tak dalej. Więc mamy wszystko na bieżąco, więc myślę, że warto z tego skorzystać. Nie trzeba się rejestrować, żeby kupić bilet, także jak najbardziej polecam. No i tutaj, jeżeli bylibyście na takim promie, no to również polecam wybrać się na przystanek Ovelgönne, gdzie znajduje się plaża nad rzeką piękna, gdzie możecie sobie zjeść przepyszne fish and chips w restauracji Hoppes. No i stamtąd również możecie wybrać się na taką wieżę, kawiarnię pod kopułą, z której też będziecie mieli fajny widok na rzekę.
No i wypijecie sobie kawę, zjecie ciasto. Nic fenomenalnego, ale dla samego widoku myślę, że warto odwiedzić to miejsce. Tylko że tutaj należy pamiętać, żeby zarezerwować sobie miejsce wcześniej na stronie internetowej. Oczywiście bezpłatnie, ale zarezerwować trzeba. Dobra, przechodzimy dalej. Kolejnym miejscem, według mnie również kluczowym do odwiedzenia, jest słynna ulica Czerwonych Latarni, czyli Reeperbahn. No jeżeli nie interesowaliście się wcześniej, co można odwiedzić w Hamburgu, no to mogę Wam powiedzieć, że jest to taka słynna dzielnica imprezowa, imprezy, alkohol, panie do towarzystwa i tak dalej. Znajduje się tam brama, za którą mogą wejść tylko panowie. Znajduje się tam mnóstwo lokali imprezowych, barów, restauracji tak samo. No to jest miejsce, które na pewno trzeba odwiedzić, żeby chociaż zobaczyć, przejść się i tak dalej. No jak się już jest w tym Hamburgu, no to myślę, że naprawdę warto. Jest tam też mnóstwo sklepów z pamiątkami, gdzie możecie sobie kupić coś na pamiątkę właśnie. Ale znajdują się tam również miejsca, które warto odwiedzić poza imprezami, takie jak Plac Beatlesów, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale w Hamburgu Beatlesi rozpoczynali swoją karierę muzyczną. No i na przykład Panoptikum, czyli Muzeum Figur Woskowych. Jeszcze tam nie byłem, ale planuję tam pójść, bo słyszałem same pozytywne opinie. No i też bilet ponoć nie jest drogi, bo zaczyna się od 8 euro, więc całkiem spoko cena według mnie. Słuchajcie, według mnie to chyba wszystko jak na jeden dzień w Hamburgu. Jest tych atrakcji dość sporo. Niektórym może braknąć czasu nawet, żeby odwiedzić to, co ja tutaj poleciłem. Wybierzcie sobie z tych atrakcji to, co Was interesuje. Oczywiście nie jest to wszystko, co można zobaczyć w Hamburgu. Jeżeli Was interesuje więcej, no to oczywiście napiszcie w komentarzu zapytanie lub jeżeli chcecie drugą część takiego filmu, albo może napiszcie, co Wy polecacie, jeżeli już tutaj byliście, albo jeżeli mieszkacie w Hamburgu. Oczywiście wszystkie linki na mapie Google oraz do stron internetowych miejsc, o których wspomniałem, postaram się dodać w opisie pod filmem, także zapraszam do sprawdzenia. No i zapraszam również na inne moje filmy. Pamiętajcie zostawić ocenę pod filmem, jeżeli film Wam się podobał, komentarz, suba i widzimy się już niebawem w następnych filmach na kanale Polski Hamburger. Na razie, cześć!